Jacek, nagram ci samochód. Wieczorem ci nagram. Wszystkie przyciski oświetlone na kierownicy. To jest radio, to jest monitor. Zaraz ci pokażę, jak cofanie wygląda. Teraz włączyłem do tyłu jazdę. To jest kamera. W radiu jest kamera, pokazuje kamerę. Tylko nie pokażę ci, bo akurat z tyłu nie ma żadnej przeszkody. Ale zobacz, tam jest czerwona linia i żółta i zielona. I na zielonej można przejechać, a na żółtej i na czerwonej się zatrzymuje. A to trzeba do końca dojechać, a to akurat nie mam. Nie jestem na parkingu. O, teraz ci pokażę, jak działa telefon, bo akurat Róża zadzwoniła do mnie.
Witam, gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj dalej na parkingu.
No to wracaj do domu. Bo cię obstryka.
Teraz na parkingu stoję, właśnie tu auto mi mijało przed.
No, to przyjeżdżaj, okej?
Okej, bo do Jacka to wyślę.
Mhm, no to dobrze.
No teraz ja do ciebie zadzwonię za chwilę. Zobaczę.
Okej, no to na razie, pa.
Okej, okej, no wyłączam.
Pa.
Okej.
Please say a command after the beep.
Teraz ja dzwonię do Róży do domu.
Available commands are call, phone book, recent calls, connect phone, or help.
Muszę przyciszyć trochę. Phone book.
Phone book. Say a name or say list names or help.
Number.
Command not recognized. Please try again. Phone book. Say a name or say list names or help.
Home.
Home. Please say dial or correction.
Dial.
Command not recognized. Speaking too loud, too soft, too quick, or too slow may cause the system to misrecognize the command. Say dial to select entry spoken by the system. Say correction to reject that entry and try another. If all entries are rejected, the system will ask you to try again.
Dial.
Dial. Say dial to call home. Say record name to set a custom name for home.
Rose?
Command not recognized. Please try again. Dial.
Oh.
Say dial to call home. Say record name to set a custom name for home.
Dial. Dial.
Dialing home.
604 597. Okej, połączyło się. Zaraz rozmawiamy.
Halo?
No teraz się połączyło. Trochę miałem kłopotów, ale
To co się dzieje?
muszę zaprogramować ten numer, bo nie zaprogramowany.
No bo mówi cały czas, że niezaprogramowany.
No
Zawsze w domu.
No właśnie, muszę Dawida wziąć, żeby zaprogramować wszystkie numery, bo ja tak to jest okrężnie to wychodzi. Trochę dłużej to trwa.
No właśnie.
Okej, no to.
No trudno. No to wracaj do domu, bo...
Okej, okej, to już wyłączam to.
Dobrze? No pa. No pa.
Okej, bye. O, teraz parkuję pod domem, to zobaczysz, jak to będzie wyglądało. Jest zielona kreska. Dochodzi do zielonej. Żółta. I czerwona i stop.